I witamy serdecznie wszystkich. Z nami jest Ignacy Szyca, czyli finalista cyklu letniego Polskiej Ligi Tenisa. Witam się, Ignacy.
Witam.
Jak wtedy sobie robiłem wywiad, mówiłeś, że w zimie nie grasz w turnieju, ale jednak skłoniło się tutaj, żebyś przyjechał do Krakowa. Powiedz mi, skąd taka decyzja?
No jakoś tak, nie wiem, już miałem głód grania, trzy miesiące nie grałem w żadnych turniejach i tak stwierdziłem, że przyjadę, akurat termin przypasował, no i przyjechałem.
Wspaniale. I grupę przeszedłeś śpiewająco, straciłeś tylko dwa gemy z tej grupy. Powiedz mi, jak ogólnie wrażenia z kortów i tutaj jakość nawierzchni.
Znaczy się drugi raz gram na takiej sztucznej mączce, ale w sumie fajnie się gra, jest dosyć wolno, więc mi pasuje. Tylko trochę ślisko, ale mi nie przeszkadza, wybiegi też w miarę okej, więc jest dobrze.
Czujesz się pewnie w pójściu po zwycięstwo w tym turnieju?
No myślę, że tak, zawsze jak przyjeżdżam na turniej, to myślę tylko o zwycięstwie i teraz też tak jest.
A jak tam twoje zdrowie, czy wszystko dobrze? Miałeś kontuzję kostki, a powiedz mi, jak teraz się ogólnie czujesz?
No, kostka już, już dawno przeszło, już tydzień, dwa po, po tym skręceniu było wszystko ok, teraz nic mnie nie boli. Mam nadzieję, że już się nic takiego nie wydarzy jak w Warszawie i będzie dobrze.
Wspaniale. I pierwszy raz na, na turniej przyjechałeś z torbą, nie masz swojego plecaczka takiego malutkiego, tylko przyjechałeś taką wielką torbą. Co cię skłoniło do tego?
No, wziąłem więcej rakiet i tak zawsze z trzema, teraz wziąłem pięć rakiet, więc no, trzeba było gdzieś spakować te rakiety, trochę więcej ciuchów, bo zima, więc tak wyszło.
Okej, wspaniale, Ignacy. Dzięki ci bardzo, możesz sobie kogoś pozdrowić jeszcze z Gdańska, bo Ignacy jest zawodnikiem, który przyjechał z najdalsza do nas, proszę Państwa, z Gdańska aż pięć i pół godziny przyjechał, przyjechał do nas pociągiem. Jak ta podróż ci przebiegła ogólnie?
No, bardzo szybko, tam pięć i pół godziny przez całą Polskę, co nie ma tragedii.
Bardzo fajnie. To możesz jeszcze kogoś pozdrowić, Ignacy?
No, mogę pozdrowić rodzinę i, i przyjaciół z Trójmiasta. No.
Trójmiasto kibicuje Ignacemu, bo jest jedynym reprezentantem ich na tym turnieju, także pozdrawiam wszystkich z Trójmiasta. A widzimy się już z Ignacym już jutro na korcie centralnym, bo to sobie jakiś meczyk zagra od godziny dziesiątej, tak jutro gramy, więc widzimy się jutro. Dzięki, Ignacy, wielkie, dzięki, powodzenia, regeneruj się dzisiaj.